Cześć, tu Wiktor Dyduła. Dzisiaj spróbuję swoich sił w ELLE Music Game. Mam dziesięć sekund, dwadzieścia haseł. E, trzymajcie za mnie kciuki, bo jestem przerażony. E, prawdę mówiąc, jestem bardzo słaby w zapamiętywaniu tekstów piosenek, więc e, no, zobaczcie, jak mi e, pójdzie. Choć zawsze chciałem być jak wy, nim zamknę oczy, proszę wreszcie przyjdź i uciekniemy coś tam, tam, gdzie czeka na nas nowy ląd. I to jest Wiktor Waligóra. Pozdrawiam Cię, Wiktor. Gratulacje nowej płyty. Gdzie? No to oczywiście moja piosenka Tam słońce, gdzie my. Tam słońce, gdzie my. Jak razi to nic, zamknij oczy na trzy. Łap ciepło, a łzy niech lecą, bo nikt mnie nie wzrusza tak jak wy. Ty znaczy, ale wy mnie wzruszacie zawsze. Warto. Czy warto było szaleć tak aż do bólu? No, one and only Agnieszka Chylińska, O N A. Tak, to była y, fanką y, Agnieszki i w ogóle O N A była moja siostra zawsze, więc to jest y, w domu u mnie zawsze leciały te piosenki. No, Szałas, no to jest jedyna piosenka. E, jak to było? Zbuduję ci dom, będziesz miała schron, taki szałas na hałas. Witamina i oczywiście Vito Bambino, którego jestem fanem przeogromnym i e, ogromnym fanem też jego tekstów. Uważam, że to jest e, no, przepiękna e, sprawa i przepiękny człowiek, który się wydarzył naszej tutaj rodzimej muzyce. E, ona sama wie, e, ona sama wie, co ona ma. E, coś tam, kurczę, najnowszy singiel chyba Wonky One. Wonky One. Ona sa, e, ty nie dotykaj jej, ona sama wie, co ona ma. No, polecam. Super, super numer. I cieszę się, że Wonky One wraca w ogóle, jestem fanem. Pięknie, pięknie. E, a! E, czekajcie, czekajcie, bo on, gdzie tak, gdzie tak pięknie potrafię przypuszczać, e, ca, e, gdzie tak pięknie potrafię przypuszczać, gdzie takie dzikie tłumy drogą fantazji szłyby, cały mój kraj zamknięty w gdyby. To jest e, Łona i Weber. E, gdyby chyba się nazywa numer. Nie, gdzie tak pięknie, przepraszam, gdzie tak pięknie się nazywa. W, w, u Wodeckiego było lubię, lubię wracać tam, gdzie byłem. Pod ten balkon pełen pnących róż. Na uliczki te znajome tak. Pff, do znajomych drzwi. Aha, w drugiej lubię, lubię wracać te, w stronę, które znam, bo wspomnienia zostawione, po wspomnienia zostawione tam, na uliczki, no kurczę, przepraszam wszystkich fanów pana Wodeckiego, ale oczywiście, ale było wspomnienie, jest wspomnienie, tak, po wspomnienia zostawione tam. By się przejrzeć w nich, odnaleźć w nich. O, jest, przypomniałem sobie, dokładnie. E, jesień. No to w, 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 znowu autopromocja, przepraszam. E, Jest wrzesień, złota jesień, lato stygnie, herbata z miodem. Ćwierć wieku, Wiktor Dyduła. Only you. Ale nie wiem, co to jest, nie pamiętam. Ale jeszcze jest Only You are my only exception. You are. To jest, pa, pa, nie wiem, jak to się wymawia. Paramore zespół. I'll take my whi- whiskey me. My coffee black and my bed at three. You're too sweet for me. No, Hozier. Lubię ten numer bardzo. E, Uważam, że to jest jeden z fajniejszych w ogóle mm, utworów popowych, które tak ostatnio zawładnęły światem. Hozier, Whiskey Neat chyba. Albo nie, Sweet chyba się nazywa, nie wiem. Ten numer właśnie. <laughs> Było, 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 minęło, było, miło, minęło, było, było, minęło, minęło. Chyba było, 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 minęło, było, było, minęło, było, było, mi. Jakoś tak, przepraszam, bo to jest tak trudne. Ja pamiętam, ile się tego uczyłem. Kwiat Jabłoni oczywiście, było, minęło. I ja wykonywałem tę piosenkę, co było bardzo miłe. Dziękuję za zaproszenie. Na ich koncercie w Gdańsku, w Starym Maneżu. I pamiętam, że za Chiny nie mogłem zapamiętać, kiedy jest było, w sensie było, minęło, bo tam jest, no fajnie to jest wymyślone rytmicznie, także bardzo się cieszę, że mogłem wystąpić. Dziękuję Kasiu, dziękuję Jacku, pozdrawiam Was serdecznie. No, jeden z najbardziej utalentowanych wokalistów młode, młodych w Polsce, Ignacy, czekam, czekam na znak, czekam i tak, zrób co tylko zechcesz. Chwytaj mnie za serce, jakoś tak, przepraszam, jeśli pomyliłem, ale Ignacego polecam sprawdzić, jego, w szczególności jego nowe, nowe piosenki, które są, uważam, no, no czymś, czymś wyjątkowym, czymś wyjątkowym, no wyjątkowa barwa, wyjątkowy, wyjątkowy artysta, polecam Ignacy. Znaczy, polecam Wiktor, polecam Ignacego, o, tak chciałem powiedzieć. Yy, czas jedynie no, po angielsku mi przychodzi do, do głowy. Mm. Mm. Mm, the time of my life, and I never felt this way before. Yes, I swear it's a truth, and I'm only in touch you. No to jest w tym, w Wirujący seks, taki film po polsku, a po angielsku się nazywał Dirty Dancing. Tam była ta piosenka. Nie wiem, kto ją śpiewał, ale Patrick Swayze tańczył i Jenny Gray tańczyła y, kultową scenę. Tak, to to.
No jedynie y, przychodzi mi na myśl, y, jestem twoją bajką, jestem twoją bajką, jestem bajką twego snu. Chyba tak. Zdzisława Sośnicka i Akademia Pana Kleksa, a teraz y, zaśpiewała to też y, Sanah y, w nowej części Pana Kleksa, Akademii Pana Kleksa. Bądź, bądź... Y, a, no tak. Po prostu bądź, po prostu bądź i patrz. Y, y, no. Y, nie, da, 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 da. Ani dobrze, ani źle, po prostu bądź. No to jest Kora, y, znaczy to Maanam w sensie, Maanam i oczywiście śpiewała to mm, no, przepiękna y, wokalistka, y, przepiękna dusza y, Kora. Y, no to jesteś, to będzie znowu moja autopromocja. Zapraszam teraz na reklamę. Y, pios- y, Jesteś mój polny mak, pyłek twój roznosi wiatr. Czyli Motyla Noga, moja piosenka. I tam taka śmieszny można twist zrobić w tym tekście i na przykład zamiast pyłek użyć yy, tego, co się rymuje z, z słowem pyłek, yy, jakby na swoje cztery litery oznaczenie. Wtedy jest śmiesznie, bo pyłek twój roznosi wiatr. To jest dosyć śmieszne. Ostatnio to odkryliśmy. Uh, stay, oh won't you stay with me, 'cause you're all I need. Jakoś tak. Uh, Sam Smith. Sam Smith, uh, won't you stay with me? Stay. Albo nie, stay with me. Tak, zostaję z tym, bo nie mam innego w sumie. Rzeczywiście. Cicho jakby cały świat. Ewa Farna miała taką piosenkę chyba, Cicho, coś z cicho. Przepraszam fanów Ewy Farnej, ale niestety nie znam jej twórczości za bardzo, ale wiem, ta piosenka też była u nas w domu, bo słuchała jej też moja siostra. Pozdrawiam cię, moja siostro Ania. Dziękuję ci, że mogę znać tę piosenkę. Cały, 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 cały. Mm. Nie wiem. Może... No nie, nie, nie wymyślę cały. When the night has come and the land is dark and the moon is the only light we'll see. So darling, darling, stand by me. Stand by me.
Pff, nie wiem, kto był Stand By Me. Ben E. King? Jakoś tak chyba, ale to jest jedna z najbardziej coverowanych piosenek w historii, więc nie jestem pewny, czy to był on w oryginale. Jestem wzruszony ilością haseł, którą, którą odgadłem. Nie sądziłem, że mi tak dobrze pójdzie, ale to myślę, że dzięki tej energii, którą od Was dostaję, po prostu tutaj rozwaliłem, myślę. Ale napiszcie koniecznie w komentarzach, co myślicie o moim tutaj występie. Muszę Wam powiedzieć, że bardzo trudne jest występowanie takim z obiektywem, który jest wycelowany w Ciebie i jest to dla mnie nowe i mam nadzieję, że sobie poradziłem. Dajcie znać. Chciałbym Was jeszcze zachęcić, jeśli oczywiście spodobałem się Wam, a mnie jeszcze nie znacie, to zapraszam do sprawdzenia mojej twórczości. Ostatnio wydaliśmy właśnie dwie piosenki, które zapowiadają moją nową drogę, a płyta będzie na wiosnę. A teraz wyczekujcie kolejnych singli, które będą właśnie ją zapowiadać. Dziękuję Wam za całe wsparcie, buziaki i pa, co złego to nie ja.